Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Potworek i dzisiaj taki odcinek, znaczy poradnik, i chciałem wam też powiedzieć, że nie będzie w tym odcinku montaża, bo montażu, bo nagrywam to mm, przez telefon i niestety nie mogę zgrać tego na peceta, bo na kompa, y, bo zgrywa mi się sam dźwięk. No dobra, mm, więc w każdym razie dzisiaj wam pokażę, jak ściągnąć cheaty do Pokemon Go. O kurde. <laughs> Wyłączył mi się telefon, sorry. <laughs> No dobra. E, no, jak ściągnąć cheaty do Pokemon Go? No, więc wchodzimy na tutuapp kropka vip i ustawiamy sobie na regular, bo na początku ma się na V I P ustawione. E, i robimy download now. I tu się będzie, zaraz będzie was pytało, czy... O, i robimy instaluj. Ja tego nie będę pobierał, bo już mam to pobrane. A i jeszcze da się to przez Androida, tylko że ja nie mam Androida, <laughs> więc wam tego nie pokażę. Więc tak, yy, pokazuję wam się, znaczy jak już pobraliście ten Tutu Helper, to jest ten taki króliczek, yy, więc musicie wejść najpierw w ustawienia ogólne i zjechać na sam dół i macie profile i urządzenia, yy, nie, tak, urządzenia. Yy, I tu wyskakuje wam Wuxi Syntech coś takiego Power, no i robicie yy, tego, zaufaj programowi, bo tu będzie zamiast usuń programu zaufaj programowi i wtedy wchodzicie w Tutu Helper. Czekajcie, bo już tu przed chwilą pobierałem, bo jak y, mam odpalone show, czyli to, czym nagrywam, to nie chce mi się pobrać, więc tak, y, wpiszecie, chwila, chwila, zaraz wam pokażę, żebyście wiecie, wiedzieli, żebyście byli na sto procent pewni. Klikacie Search Apps, no tutaj, i piszecie po prostu Pokemon Go i pierwsze z góry wam wyskakuje, no i to pobieracie i o ja, ej, nie pobrało mi się, chwila, o ja cię, ej, nie pobrało mi się, sorry, lol. <laughs> What the fuck, a, dobra, <laughs> mniejsza, <laughs> czekajcie chwilę, czekajcie. <clears throat> To już mi się pobiera. <clears throat> No to jeszcze trochę poczekamy. No nie, <laughs> pamięć prawie zapełniona. <laughs> Trzeba coś usunąć. O. O, zaraz wejdzie. Już blisko. I udało się. Wchodzimy w Pokémon. A, jeszcze właśnie. Musimy zrobić zaufaj. Bo to jest właśnie... Ta informacja też wam wyskoczy przy y, Tutu Helper. Więc będziecie musieli wtedy wejść właśnie w profile. I jeszcze raz wam pokażę. Tutaj na sam koniec w ogólnych musicie zjechać na profile. Jing Brand Co. Jakoś tak to chyba się czyta. I robisz ufaj, zaufaj. I wchodzimy w Pokémon Go. I naprawdę to jest yy, bardzo proste i działa, więc ja polecam. <laughs> Czekajcie, trochę się to będzie ładowało. <clears throat> Ale mogę was upewnić, że to działa w stu procentach, naprawdę. <laughs> I chyba was od razu teleportuje do San Francisco. Więc no. A, telefon mi gaśnie. <clears throat> O, jest, dobra. Eee, dobra, robicie pozwalaj. I najlepiej, jeśli nie macie osiemnastu lat, to polecam ustawić, że macie osiemnaście, bo inaczej nie będziecie mogli korzystać z konta Google. Sorry za reklamę. Wyskoczyła mi, niestety. Dobra, likwiduję. I już, jeśli nie macie osiemnastu lat, to po prostu wklepujecie, że macie osiemnaście. I no to już wiecie. Mm, jeśli chcecie uży-, używać konta Google, no to musicie tak zrobić. Więc robicie Google. Teraz będzie, będziecie musieli się zalogować. Sorka, trochę mi to zajmie, ale chcę wam teraz pokazać, że to działa. W stu procentach działa, działa. Albo wiecie? Nie, ja się nie będę logował, bo ja mam strasznie długi e-mail, ale naprawdę to działa. Więc po prostu wiecie już, co zrobić. Po prostu logujecie się tak jak w normalnych Pokemonach. A, i czekajcie, jakbyście nie wiedzieli, jak tego używać. Mm. W lewym górnym... O, czekajcie, coś mi... Ja cię! Teraz będzie mi tak wyskakiwać. W lewym górnym będziecie mieli właśnie e, taką tabeleczkę z... O! I tu macie takiego pada jakby. I nim będziecie się mogli poruszać, nie? A w lewym górnym macie tabelę z... Czy chcecie e, iść, czy biegać, czy jakby jeździć autem. Tu chodzi o prędkości poruszania się, jakby, jakby ktoś nie wiedział. E, a z tym słucha- z, szukaniem to szczerze to nigdy go nie używałem, więc wam nie powiem. A może to jest do Pokemonów? Nie wiem. No i tu macie teleportację. A, i o co chodzi z home'em? Bo w prawym dolnym będziecie, o, macie tutaj takie serduszko, widzicie może? O, widzicie? I ustawiacie tam jakby swój home i jak nie, na nie klikniecie i klikacie tutaj home i was tam teleportuje do waszego miejsca. No dobra, no myślę, że wam pomogłem i z tej strony był... <laughs> Boże, sorry, że się tak plątam. No po prostu mam nadzieję, że wam pomogłem. Z tej strony POTWOREK i siema. I teraz super profesjonalne e, wyłączenie. Czekajcie. O. I no to siema.